Elo widzowie, dzisiaj gramy w mega rozpikselowanego tekstur packa, jak widzicie. Zobaczymy, jak nam pójdzie i tak. E, yo, bed, please. Nie, chyba. No dobra, czyli po prostu krzyczymy na niego Tybet. O, ale rozpikselowane. A to wełna jak śmiesznie wygląda. Tak, Tybet? Dzięki. Uwaga. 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 Lecimy, lecimy. Z, y, z, y. O, tam jest jakiś gościu. On nie ma nawet obudowanego łóżka. Zrobimy mu małego trolla. Eee. I mu rozwalimy. Uwaga. Okej. Okej. Gdzie nam starczyło wełny jeszcze? No chodź. Ja ci i tak rozwalę łóżko. Rozwalony. Haha. Przestraszył się i uciekł z serwa po prostu. Przestraszył się i uciekł z serwa. I kto mówi, że noob jestem? I kto? He? Waleni hejterzy. Rozwaliłem jakiemuś gościu łóżko tak od razu. A, to mój tak. No, nie wiem, czy ten tekstur pack ma, dużo zmienia. Już taki straszny to nie jest. O. Znaczy... O, ja myślałam, że nie doskoczę. Zwątpiłem w swoje możliwości. tysiąc I Q, no. Znaczy, no, nie wiem, co ma I Q do tego, ale... I kto był noob? I kto jest noob? He? Noob taki nie jestem. O! Kupujemy siekierkę lepiej. Dobra, typowy Wojcik. Hmm. Najlepszy Wojt na świecie. Po prostu spychasz i spadasz. Ale trochę ta, wiecie, ta obudowa mnie nie zadowala.
Kilof. Nie. Narzędzia. Ja tu mało widzę w ogóle, więc... Dobra. Wełna najpotrzebniejsza na świecie nie jest. Ale mamy siekierę. Siekiera w sumie jest mocniejsza. Tylko ja nie wiem, czy to <laughs> kilof czy siekiera. O! Dobra, w sumie i tak tego nie stracimy, więc pół biedy. Ale będziemy, ale później, ale jedyna, jedyne co tu jest słabe, to to, że e, później rozwalę łóżko, albo i nie rozwalę nawet, bo budują mnie czterdzieści razy tysięcy, pięć milionów razy lepiej, no. Ale dobra, na razie nic nie, nie, nie idzie, nic po prostu nie idzie w tym kierunku. Na szczęście. Dobra. Szary jest niedaleko. Chyba też czarny, ale ja jestem tym. Ja nie odróżniam kolorów, więc... Tak, nie odróżniam. Oj, osoby, które nie odróżniają kolorów, to miałyby ciężko na Bedwars. Szary jest tam. Och! O, o, przeżyłem, przeżyłem. Miałem szczęście, że przeżyłem. Tylko żeby teraz ktoś... Aha. Akurat to nie była moja wina, tylko tamtego. Tamten nie pilnował łóżka i go nie... I obudował go tak słabo, obudował je tak słabo. No sami wiecie, o co chodzi. Tym razem pójdzie lepiej. Ale widzieliście, rozwaliłem łóżko, nawet spoko poszło. Nie najgorzej. Yo. Bed. Chyba tak, chcę być bed. Miejmy teraz nadzieję, że to prawda. Ej, ty bed! Aha. Dobra. Kupujemy endstone'a. Ale ty, jedno. Jaki słaby, ale niemiły ten gościu, nie? Zostawiać tak swoją drogę. Właśnie w sumie myślę teraz tak mocniej, że to jestem ja. Hehe. Oj no, co to miało być? Skąd on się wziął? Przepraszam bardzo. Rozwali łóżko zaraz, nie? I czemu nie mogę go bić? Ty! Czemu bić cię nie mogę? Ale lagi, ale lagi. Bić go nie mogę. Gdzie ten? Czemu mi laguje? Ten texture pack tu powinno mi szybciej to by...
E, a ten się boi chyba. No nie wiem. Kupuję po prostu wełnę i tyle. D X Z, D X Z. O, o. Teraz ty, bed. No, ty! Znowu wina tego drugiego, no. Robię małe cięcie.